Siemanko widzowie, dziś jest ostatni odcinek, w którym będę grać z, wiecie, z moją tatą i Madzią. Okej, jesteśmy. Dobra. I znowu mnie tutaj trolują. No kto mi rzuca miksturki? Ja nie mogę, widzowie. Na sam początek oczywiście wszystko mnie drapie, bo jak zwykle Minecraft nie chce, żebym przeszedł tego obby. Jestem tak blisko. Ale wszystko mnie już zaczyna drapać. Ale ja się nie poddaję, ja czuję. Dobra. Nie no. Co jest? Kto to strzela? Lucky. Okej, lucky. Mega lucky. No nie, czemu ja nie mogę tam doskoczyć? Proszę was, tam będzie ultra, ultra lucky. Gdzie? Sorry, ultra mega lucky. No niby tam skoczyłem, a tutaj już nie. Ultra mega. Dobra. Lucky. Mega lucky. A. Lucky. Mega lucky. Ultra lucky. Nie zatrzymam się. Ja. Widzowie, nie wytrzymam. Ja nie mogę, dobra. Mega lucky. Uuu. Czy ja mogę wodą? Proszę, powiedz, że tak. Bo jeśli naprawdę wodą nie mogę, to się zdenerwuję. Bo ja nie mogę. To jest jeden blok. Dosłownie. Ja nie mogę, widzowie, to dla mnie będzie niemożliwe. Ja. Widzowie. Tak, widzę, Madzia, ty możesz latać. Madzia, ty nawet nie wiesz, jak mnie denerwujesz tym lataniem, bo ty możesz tak sobie latać, bo masz creative'a. Ty możesz, a ja nie mogę, bo muszę przechodzić to ręcznie. No, tata!
Ja nie mogę. Co? Mogę skoczyć w ostatniej chwili. Wydaje mi się, że to już nawet jest. Widzowie, nawet nie wiecie, jak ja jestem blisko. Dosłownie tam jest meta. A ja co? Jestem tak daleko jak nigdy. No, no przecież. Parkurowiec jest wkurzony. Krzy6tof Parkurowiec jest wkurzony. A, no proszę was. To przecież było skoczenie idealne. Gdybym dał shifta, to by było wszystko dobrze. Jest, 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 jest. Nie, nie. Nie. Oni nawet, widzowie, żałuję, że chciałem przechodzić od samego początku to bez ani jednej pomocy. Bo przecież się nie da! Tylko prawdziwi parkurowcy mogą to przejść. A jestem chyba najgorszym parkurowcem w top 3. A nawet w top 10. Może i najlepszy jestem w top 100, ale najgorszy jestem w top 5. Tak przynajmniej myślę. Jest, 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 jest. Proszę, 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 teraz tam. No nie! Czemu ja nie mogę? Czemu szczęście mi akurat tam nie dopisuje? Ja chcę, żeby szczęście mi tu dopisywało, Tam. Ja nie mogę, widzowie! Oj, dobra, proszę teraz szczęście. Szczęście. Jest! Doskoczyłem! Doskoczyłem, widzowie! Ja nie mogę! To chyba Madzia mi dała, ale nieważne, dzięki! Ja, o, jestem! Jestem, widzowie! Gdzie ja mam iść, to już nawet mnie nie obchodzi. O, pum. No pum, gdybym tylko dał radę. Ale to już jest nieważne, widzowie. Ja już wiem, że to będzie najłatwiejsze. Oj, nie tam, ja nie mogę. Gdzie ja skaczę? Dobra. Let's go! Naprawdę.
Madzia! Okej. Let's go! Jest, widzowie, ostatni! No, prawie byś mnie zrzuciła, czy kto? Tata! No to... Właśnie o tym mówiłem! Ja nie mogę! Tata, gdybyś Firebirdzie, to bym nie spadł! I nie przeteleportował się z powrotem tam, gdzie znowu muszę się męczyć 1000 razy! Widać, nie zaliczyłem sobie checkpointa, nawet nie wiem jak. No dobra, udajmy, że jednak zaliczyłem checkpointa, bo to, no widzowie, było nie fair. Co tu jest w ogóle napisane? Pokażcie mi. Cut. Cut. <laughs> Dobra, nieważne. Zostawiam sobie checkpointa. No ja nie mogę, widzowie. Ja nie mogę. No. Dziękuję, naprawdę. Naprawdę. No znowu mnie to przeteleportowało? O co chodzi? Czemu gdy ja tam ustawiam checkpointa, to i tak przeteleportuje mnie do miejsca, gdzie możecie męczyć 1000 razy? No o co chodzi? Ej, to wy już chyba będziecie mnie musieli teleportować do checkpointa. Bo to jest niesprawiedliwe, że mimo to, że ustawiam checkpoint, to i tak wtrafiam tam, gdzie... To i tak wtrafiam na poprzedniego checkpointa, bo mi nie działa. Wy zniszczyliście command blocka, czy co? Bo dziwne to jest. Jak? To nie może tak bez powodu po prostu być, no! Dobra. Pyk. Pyk. I proszę. No nie, było tak blisko, widzowie, było tak blisko. Ja nie mogę. Stres. Akurat teraz muszą mnie prześladować, gdy już jestem prawie za blisko nawet. Muszą mnie teraz prześladować. Naprawdę. Diabeł musi mnie teraz prześladować, gdy akurat jestem już tak blisko. Nieważne! Ja nie mogę, widzowie. No.
Ja nie mam szczęścia teraz po prostu, widzowie. Im bliżej jestem czegoś, im bliżej jestem jakiegoś osiągnięcia, tym słabsze mam szczęście. A teraz tego szczęścia nie mam prawie w ogóle. O, jest! Jest! Czy to... Dobra, nie będę. Zrobiłem! Dobra, ja nie będę popełniał tego błędu, widzowie. Ja nie będę popełniał. Oj nie, ja wiem, że ta woda może być... Dobra! Let's go! Uuu. To myślę, że już możecie mi dać creative'a, wiecie? Myślę, że spokojnie możecie mi dać creative'a. Halo, gdzie jest mój creative, no? Ja mogę już przecież creative'a, bo przyszedłem, no. Proszę. Jest, widzowie! Mamy to! Mamy to, widzowie, przeszedłem! Jest! Ja nie mogę. Wreszcie, widzowie, się udało. Creative! Ja nie mogę, widzowie, tak długo to przechodziłem. Ja prawie kilka dni to przechodziłem, widzowie. Bo było już późno i musiałem iść spać. Ja nie mogę. Ja nie mogę, widzowie, wreszcie mogę zawitać na creativie. A tak propos to spadajcie. Pyk. Oj, przepraszam. Nieważne, widzowie. Bierzemy zbrojkę. Najsilniejszą na świecie. No, dodatkowo jeszcze mieczyk, kilof i siekiera. Proszę. Wreszcie, widzowie, to się udało! <laughs> Tarcza oczywiście też. No, w dodatku jeszcze wezmę sobie też kowadło, aby zenchantować moje tutaj itemki. Proszę, kowadełko. I jeszcze enchanty. Właśnie, tylko gdzie? O, tutaj są enchanty. Proszę, ochrona 4.
Pyk. Pyk i pyk. I niezniszczalność. O, ciernie też się w sumie przyda. <laughs> Ciernie też się w sumie przyda. Pyk. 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 I jeszcze niezniszczalność. O, tu jest niezniszczalność. Pyk. Niezniszczalność. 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 I jeszcze ciernie, bo mi zabrakło. Proszę. Tak oto enchantuję całą swoją zbrojkę. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. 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 I proszę. Łączymy to zbrojką. Łączymy to ze zbrojką. Proszę. No i mamy to! Haha, cała zbrojka. A teraz mieczyk enchantujemy, widzowie. Teraz mieczyk. Okej. No. I mamy ostrość 5. Okej. Ostrość 5. Okej, rozumiem, no. Rozumiem. Odrzut 2. Zaklęty ogień 2. Grabież 3. Wydajność niepotrzebna. Niezniszczalność. I tyle. No. Łączymy to z tym, to z tym i z mieczem. Teraz kilof. Teraz enchantujemy, widzowie, kilof. No. Już na samym początku mamy coś tutaj. Tutaj. Tylko muszę to znaleźć i nie, nie jest to ciernie. Okej, głębina. Ostrość w sumie może być. Nie, ostrości nie da się chyba.
Co ja odrzut mogę? Nikt nie zabroni. O, wydajność 5. Proszę bardzo. Jedwabny dotyk. Niezniszczalność. Okej. Fortuna. No. To no, okej. Uderzenie. Oj. O, morska fortuna. Może być. Ja nie mogę. Pyk. Ja nie mogę, widzowie. Jest dom. Nie? Jak to? Proszę. O, co? Czekaj. Lapis. To? No i da się. To? Da się. A to z tym już nie. No co? No dobra, jak nie, to nie. No to teraz zajmijmy się siekierką. Okej, to będzie mocne już. Bo na siekierkę możemy chyba to samo co z mieczem, nie? Tak, chyba tak. O proszę. Ostrość 5. Okej. Ja nie mogę, gdzie jest wreszcie ten odrzut? O, odrzut. Zaklęty ogień też może być. Grabież jak najbardziej. Wydajność też się przyda. Tak. Niezniszczalność również. Okej. Fortuna. Okej. Moc niepotrzebna. Uderzenie może być. No, uderzenie może być, okej. I morsko albo nie, nie. Okej, lecimy. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. I pyk, pyk. I wreszcie. Mamy to, łączymy to i pyk. Mamy to. Całe widzowie. Nie patrzcie, widzowie. No. Tak właśnie wygląda. Tak właśnie wygląda niezniszczalny ekwipunek. A raczej tak wygląda nie najlepszy ekwipunek.
Patrzcie, w ogóle wam pokażę nawet. To jest naprawdę mocny, bardzo mocny ekwipunek. I nawet dam sobie mnóstwo totemów. Totem, totem, totem. Jeszcze jeden. Totem. Okej. Jeszcze to, totem. Kolejny totem. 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 I totem. I patrzcie, z tym ekwipunkiem bez problemu pokonam Wardena. Zobaczycie. Patrzcie. No dobra, to tam na dole sobie powalczę z Wardenem. Nie, dzięki, ja sam chcę walczyć. Dobra, widzowie, mamy to. Idziemy! Pyk. Idziemy wokół tutaj, o tutaj sobie powalczymy na wyspie. Jo, tutaj właśnie zacząłem, widzowie, tu właśnie zacząłem. Game mode. Nie mam uprawnień? Dacie mi jeszcze survivala? No właśnie, niech dadzą mi jeszcze survivala. No tak, dajcie mi survivala. Jeszcze. O właśnie, dzięki. To teraz, jak coś, poproszę o creative'a zaraz. No już mam survivala. Tylko to teraz chcę creative'a, bo okazuje się, że nie mogę spawnować mobów. <laughs> Cóż, widzowie, to by było na tyle. Myślę, że wam się odcinek podobał. Widzimy się jutro. Pa, pa!